Witam Państwa serdecznie. Taki filmik może z taką lekką pogadanką, z prośbą na początku mego filmu. Chciałbym Wam serdecznie prosić Was serdecznie oczywiście o zasubskrybowanie kanału Krystian Akwarystyka, kanału można powiedzieć takiego swojskiego, z takim prawdziwą akwarystyką z dawnych lat, prowadzeniem bezobsługowych akwarii na kranowie, tak jak się to kiedyś robiło. Już po prostu bardzo rzadko się spotyka takich ludzi, akwarystów, którzy prowadzą w ten sposób swoje akwaria tanio, bez wymyślnych systemów filtracyjnych, bez aktywnych podłóż, pod, podłoży i tak dalej, bez jakiejś ziemi ogrodowej na, na spodzie i tak dalej, i tak dalej. Można by było wymieniać długo. Także chciałbym wam, Was zachęcić do i prosić o subskrypcję do kanału Krystian Akwarystyka. Bardzo by było miło i jemu na pewno, i, i mnie, jakbyście, jakbyście po prostu zasubskrybowali kanał Krystiana. Oczywiście zapraszam też do subskrypcji i śledzenia kanału pana Rybki, aby obserwować projekt, który się nowy kroi u pana Rybki, czyli nowe szkiełko z mieszkańcami, którzy, którzy tam będą. To się oczywiście dowiemy za niedługo, jakie tam Mariusz wprowadzi ryby do tego zbiornika. Może to będą altumy, a może jednak to będą paletki, które są ostatnio bardzo popularne. Coraz to więcej ludzi przekonuje się do tych ryb. Bo są ryby naprawdę piękne i mogą być śmiało trzymane na wodzie kranowej, bo tak one teraz w hodowlach są przyzwyczajone do wody kranowej, czyli do P H w granicach siedmiu, siedem dwa, siedem pięć nawet.
No, hodowcy się ostatnio starają, żeby każdy mógł po prostu sobie pozwolić trzymać u siebie taką rybę. Dlatego jest to tak prowadzone, że ryby są, te paletki są trzymane praktycznie na, na wodzie kranowej, nie? Także zachęcam Was do zasubskrybowania kanału Krystiana i pana Rybki, także będzie mi miło i na pewno Krystianowi będzie też bardzo miło, że zasubskrybowaliście jego kanał. U mnie jest taki, widzicie, ogólny widok na ten kawałek tego fish roomu mojego. Ja sobie tutaj siedzę za kamerą w fotelu. Tu jeszcze też mam te jedne krewetkarium z tymi P R L-kami obok siebie. No a ogólnie mogę powiedzieć coś na temat tych paletek, to oczywiście z mojego takiego amatorskiego punktu widzenia, bo ja w sumie teraz, y, kiedyś trzymałem owszem paletki, ale też to był jakiś taki krótki okres. Y, później niestety musiałem zlikwidować ten zbiornik. Y, ale to nie z przyczyn, że akurat, że były paletki, że były jakieś trudności, tylko z innych przyczyn. Y, a ogólnie rzecz biorąc, jest też kanał, który po prostu, y, jest tych kanałów więcej, którzy po prostu zachęcają ludzi do trzymania, kupowania paletek, bo wcale to nie jest jakaś ciężka ryba w utrzymaniu. Każdy myśli, że ta paletka mu, musi mieć Bóg wie jakie warunki stworzone. Nie, wcale nie. Widzicie, jak widzicie, u mnie przykład jest taki, że macie dwa różne akwaria. W dużym akwariumie jest miszmasz typu molinezje, skalary, altumy, paletki od groma ryb dennych i jakoś to wszystko funkcjonuje i nie ma żadnego problemu z tym akwarium. A z drugiej strony macie kostkę, gdzie były wrzucone na kostkę tylko i wyłącznie paletki i się okazało, że, że rybom coś się nie podoba. Albo po prostu za młode i tak reagują, jak reagują, czyli się boją. Muszą ten okres taki przystosowawczy mieć wydłużony nawet do, nie wiem, może dwóch miesięcy. Albo coś w wodzie jest, tak jak mówiłem, że gnijąca roślina może dużo fosforanów, azotynów i tak dalej.
Także no nie wiem. Jest też zaaplikowany kapisol na odrobaczenie. A nuż widelec może są, może mają jakieś kurde robaki, no nie wiadomo. Może jakieś przywry. Także nie wiem. Pewnie się z czasem yy, dowiemy, o co tu chodzi w tej kostce mojej. No ale fakt faktem jest taki, że po prostu sami macie obraz teraz taki, że z jednej strony akwarium, gdzie palety się zaaklimatyzowały w ciągu dwóch godzin i nie było z nimi najmniejszego problemu, a z drugiej strony macie akwarium, które stwarza na początku problemy. No. Także tak to widzicie wygląda, nie? Czy to łatwe ryby w utrzymaniu? Mi się wydaje, że tak, bo przynajmniej po tym y, oglądnięciu tego dużego zbiornika, po popatrzeniu na ten duży zbiornik, wychodzi na to, że, no, że są łatwe w utrzymaniu, nie chorują, pływają normalnie, rosną i to bardzo szybko, paletka szybko rośnie, jak je, to, to naprawdę szybko rośnie. Przynajmniej ja tak mogę to powiedzieć po, po moich paletkach. Także no, sami widzicie, jeśli chcecie spróbować z akwariumem i z paletkami, to nawet jeśli macie zbiornik, nawet jeśli macie w tym zbiorniku skalary, czy jakieś nawet, kurde, molinezje, oczywiście nie jakieś olbrzymie ilości, nie? No to widzicie, no mo może to funkcjonować, może mogą te ryby z sobą wszystkie yy, pływać i nic się nie dzieje, nie? Tu w kostce mam teraz te rodostomusy, mam ten neona czerwonego, Ineza, mam te kiryski, dwa piskorki, no i tylko po prostu zostało czekanie i obserwowanie tego zbiornika, co będzie się działo w następnych dniach, tygodniach czy tam miesiącach. To tyle może z tej strony takiej po prostu informacji na temat paletek. Tak, kupujcie, ja jestem za. Ja, ja polecam tą rybę, bo mnie się ta ryba strasznie podoba. Altum też jest piękny.
Akurat z wyglądu i w ogóle. Także ja nie mam na przykład z-, jakichś problemów takich właśnie z tymi rybami w dużym zbiorniku. Tutaj myślę, że te problemy też się po pewnym czasie skończą. Miejmy nadzieję, że wszystkie te osiem paletek przeżyje. No, także tyle może w tym, w tym temacie. Jeszcze raz na koniec tego filmu chciałbym Was serdecznie prosić o subskrypcję do Krystiana. Ja z mojej strony pozdrawiam oczywiście i Krystiana, i pana Rybki. Żonę Krystiana oczywiście też bardzo mocno pozdrawiam. Byłem u Krystiana, miałem przyjemność poznać, <clears throat> napić się kawy, posiedzieć. No, także myślę, że zasubskrybujecie i pomożecie tu w tej kwestii. E, także z góry Wam dziękuję za, za taki miły gest z Waszej strony. No i myślę, że myślę, że po prostu akurat tutaj u mnie z tą kostką będzie wszystko szło w dobrym kierunku. Także jestem bardzo tego ciekaw, co w tej mojej kostce siedzi. Na razie tego nie wie nikt. Wiem, na pewno będziecie pisać, że trzeba by było zbadać tą wodę pod kątem azotynów, czy tam jakichś fosforanów. Tak. No, pewnie mnie to nie ominie. No, także dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego filmu do końca, za wspomożenie kanału Krystian Akwarystyka, za subskrypcję kanału Pana Rybki. Serdecznie po-, pozdrawiam obydwu akwarystów i oczywiście rodzinę całą Pana Rybki i, i żonę Pana Krystiana. Także dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmiku. Chyba nie za długi. Myślę, że dotrwaliście do końca. No i możecie śmiało napisać w komentarzach, co sądzicie o, o utrzymaniu w ogóle paletek w naszych zbiornikach. Czy jest to łatwa ryba, czy jest to trudna ryba. Bo z tego, co na razie wychodzi, to po prostu każde akwarium prowadzi się swoimi prawami. Każdy akwarium jest inny. Nie ma dwóch takich samych. Tak przynajmniej ja to widzę.
Myślałem, że będzie łatwo, że kupię sobie do kostki cztery paletki. No niestety było, okazało się, że cztery to może być za mało. Teraz jest osiem i też nic to praktycznie nie dało. Maluchy jeden drugiego goni. Nie wiem dlaczego. Pewnie muszą podrosnąć i, i wydorośleć, żeby, żeby stała się taka, wiecie, taki spokój ogólny w tym zbiorniku. Tak ja to teraz mi się wydaje, widzę. Ale to się przekonamy z biegiem czasu. Także dziękuję Państwu za obejrzenie tego mojego filmu. Nie wiem, czy nudny, czy nie nudny, sami ocenicie. Także jeszcze raz dziękuję i zapraszam do następnych filmów. Hej, trzymcie się.